Do Minecraft dziś zagram sobie, pobiorę Minecrafta, sobie zagram Minecraft, pobiorę go. Tworzę nowy świat i to będzie fajna gierka. Zawsze zagram Minecraft, zagraj w Minecraft tak jak ja. Lusi, lubisz tą gierkę, to jest fajna gierka, gierka. Zagraj sobie w Minecrafta. Hi ha ha, zagraj w Minecraft, bo to jest fajna gra. Hi hi, graj w Minecrafta zawsze, każdego dnia musisz grać w Minecraft, bo to jest fajna gra. No hu hu, zagraj w Minecraft i gra. Zagraj, graj Minecraft, graj, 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 ile wlezie. Graj w Minecraft ze mną, może zagraj ze mną na lepiej na serwerze. Tak jak gra, lubisz grać na serwerze, to zagraj ze mną. I dobra sobie będzie muzyczka z tego. Zagraj sobie w Minecraft, pobieraj go, to jest fajna gierka, każdy by chciał ją chyba mieć. Tak jak ja, każdy chyba by chciał mieć tą grę. Zagraj sobie w Minecrafta ze mną na serwerze, zróbmy go. Zagraj ze mną go na serwerze, zagraj ze mną w Minecraft. Do, graj ze mną w Minecraft tak jak ja chcę. Zagraj w Minecraft ze mną. Zagraj w Minecrafta tak jak ja, ze mną zagraj w Minecraft, Minecraft. Co to jest za fajna gierka? Zagraj ze mną w Minecraft, Minecraft. Zagraj ze mną w mi Minecraft sobie fajną gierkę. Zagraj Minecraft, sobie wykop drzewo fajne, tak jak chcesz, każdy musi kopać drzewo na początku gry w Minecraft. Zagraj ze mną w Minecrafta, Minecrafta sobie ze mną zagraj, zagraj sobie ze mną w Minecraft, tak jak chcemy razem grać w Minecraft. Zagraj w Minecraft, zrób mieczyk i kilof, następnie zagraj w Minecraft ze mną razem i się ja już z wami żegnam, pa pa.